Czołem myślącym, wracamy z Mińska z wyborów, jest wieczór poniedziałek, jesteśmy na przejściu granicznym Prewałka. Jest to przejście graniczne pomiędzy Republiką Białoruską a z Europą, tą wolną i tak dalej, strefą Schengen, czyli dokładnie litewską. No i, i jakie informacje słyszeliśmy, panie pośle?
Informacje są tragiczne, że to przejście ma być zamknięte. To jest skandaliczna sytuacja, w której utrudnia się ludziom kontakty międzynarodowe, wyjazdy do pracy, do lekarza, tudzież, do, tudzież, tudzież, po inne spra- tudzież w załatwieniu innych spraw.
Zwykłe życie.
I jest przykro, że, że to... Przepraszam bardzo. Jest, jest przykro, że to z naszej strony wychodzą, wychodzą te decyzje.
Tak, tak jest. Na całej granicy pomiędzy Republiką Białoruską a tak zwaną wolną Europą, czyli w tym wypadku to dotyczy Polski, Litwy i Łotwy, zostają cztery przejścia graniczne. To jedno się zaczyna pierwsze Brześć Polska, później są dwa przejścia, bo cała Polska ma tylko jedno przejście, później są dwa przejścia na terenie Republiki Litewskiej, bo było ich dotychczas najwięcej, i jedno na terenie łotewskim. I, i, i teraz pytamy, jakie, jaki to jest cywilizowany świat, jakie są to normalne państwa, skoro dzisiaj zamyka się pomiędzy, no w ramach Europy, tu stawiamy mury Polacy, tak? Nowa władza, co żeście obiecywali? Obiecywaliście właśnie tym ludziom, którzy was wybrali, tu między innymi na Podlasiu, że otworzycie przejścia graniczne, tak? Że ten mur, który jest bezsensowny, postawiony, miał być rozebrany. I co? Znów okłamali, tak? Ile ludzie będą, będą to cierpieć, wytrzymać? Przecież po, po kilka dni tu ludzie stoją, tak? Samochody ciężarowe. Jesteś pierwszy raz, bo ty jesteś dobry człowiek, ale ty jesteś ze Szczecina. Ja rozumiem, wiem, zachodniopomorskiego. I tego jak gdyby nie widziałeś. No czy to jest normalne? Widziałeś te kolejki.
Nie jest to normalne, ale też dziwne jest to, że tu się przejścia zamyka, a na Ukrainę się otwiera. To jest rzecz skandaliczna.
Dokładnie, a odwrotnie. Da. I czy teraz to wszystko, do, do czego to idzie? Czy, czy po to to jest robione, żeby nas kłócić między narodów i między narodami, szczególnie właśnie polskim, białoruskim? I co, żeby Polaków pchnąć na jakieś kolejne wojenki w interesie Amerykanów, tak jak to było, jak jest zrobione na Ukrainie? Czy to dokładnie o to chodzi? To przeciwko ludziom jest wymierzone. I my wszyscy, czy Łotysze, czy Litwini, czy Polacy, powinniśmy się buntować. Białoruś, proszę, Polakom, innym tym narodom wskazała, że są wolne przejścia, wolny wjazd. Białoruś jest otwarta, odkryta. Nie ma nic do ukrycia, oni się niczego nie boją, tak? Możemy Polacy i inni wjeżdżać po całej Białorusi, sobie jeździć i mówi się, że Białoruś to dyktatura. A u was tam, a u, u was, czyli u nas, no nie? Bo my jesteśmy obywatelami. Jest wolność i demokracja, tak? I to tak ma... To więc pytanie, co wy macie do ukrycia? Co wy planujecie w stosunku do nas? Jaką kolejną wojnę? Pan poseł zakończy.
Niestety, jeśli się podsumuje to wszystko, to to bardzo źle wygląda i, i powinniśmy wszyscy się martwić o to, żeby nie doszło do następnego konfliktu, do konfliktu między Słowianami, bo tylko się osłabimy, Zachód na tym skorzysta.
Tak.
Daj Boże, żeby, żeby ta sytuacja rozwiązała się w sposób dyplomatyczny.
Tak. Dziękujemy.
Я вам можно?
Fajnie.
Это так Так и есть.
No tak jest. Да, Да, tak jest.
Спасибо вам. Честное слово.
Как нам ездить? Как ездить? Wszystkie mają karty Polaków.
No mój dziadek spoczywa na Białorusi.
Ale, ale też my jesteśmy, ja jestem z Podlasia, tak?
Jako młody chłopak poszedł.
Mój dziadek.